Kosmos nigdy nie przestanie nas zaskakiwać. Nieustannie docierają do nas coraz to ciekawsze odkrycia. Niektóre z nich są czymś zupełnie nowym, z kolei inne potwierdzają lub przeczą zakładanym wcześniej teoriom. Tym razem, po wielu latach poszukiwań, astronomom udało się w końcu dokonać obserwacji nieuchwytnego do tej pory wodorku helu, czyli pierwszej molekuły, która powstała w początkach wszechświata, około 100 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Udało się tym samym potwierdzić istnienie tej cząstki w naturze. Ciężko jest wyobrazić sobie wszechświat jako coś prostego. Obecnie wiemy, że występuje w nim niezliczona ilość skomplikowanych struktur, takich jak czarne dziury, planety, gwiazdy czy galaktyki. Jednak ponad 13 miliardów lat temu, po Wielkim Wybuchu, wczesny wszechświat był wyjątkowo rozgrzany, a wszystko, z czego się składał, to zaledwie kilka rodzajów atomów, w głównej mierze wodór i hel. W chwili, gdy atomy zaczęły łączyć się ze sobą, tworząc molekuły, we wszechświecie rozpoczął się powolny proces stopniowego schładzania. Tym samym zaczął on zmieniać się w miejsce, w którym dziś żyjemy. Naukowcy doszli do wniosku, że to właśnie wodorek helu musiał być tą pierwszą cząsteczką pierwotną. Dzięki niej powstały później gwiazdy oraz inne obiekty, które możemy zaobserwować w kosmosie. Naukowcy przypuszczają, że wodór oraz hel zaczęły łączyć się około 100 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Molekuła wodorku helu powinna więc występować w niektórych miejscach we współczesnym wszechświecie. Jednak dopiero teraz udało się udowodnić tę teorię. Cząsteczkę wodorku helu udało się ostatecznie zidentyfikować w znajdującej się w Drodze Mlecznej mgławicy planetarnej NGC 7027. Jest ona położona w odległości 3000 lat świetlnych od Ziemi. Dla przypomnienia dodam tylko, że mgławice planetarne to obłoki pyłu oraz gazu, które powstają na drodze ewolucji z zewnętrznych warstw gwiazd podobnych do naszego Słońca oraz cięższych. Sama nazwa jest trochę myląca i tak naprawdę mgławice planetarne nie mają wiele wspólnego z planetami. Po prostu w dawnych czasach, gdy astronomowie obserwowali je przez niewielkie teleskopy, przypominały im kształtem tarcze planet, takich jak Uran czy Neptun. Wróćmy jednak do głównego tematu. Wodorek helu potrafimy stworzyć w warunkach laboratoryjnych od niemal 100 lat. Udało się to naukowcom już w 1925 roku. Jednak jak dotąd nigdy nie udało się zaobserwować go w kosmosie. Jest to cząsteczka wyjątkowo nieuchwytna, ponieważ hel jest gazem szlachetnym i nieczęsto reaguje z innymi rodzajami atomów. Badania mgławicy planetarnej NGC 7027 rozpoczęte w latach 70. pozwoliły badaczom wysnuć przypuszczenie, że ze względu na odpowiednią temperaturę i ilość promieniowania UV istnieją tam warunki pozwalające na uformowanie się wodorku helu.
Niestety wyniki ówczesnych obserwacji nie były jednoznaczne i przekonujące, a z kolei teleskopy kosmiczne nie posiadały odpowiednich instrumentów, aby wykryć sygnaturę wodorku helu i cząsteczka cały czas umykała przed wzrokiem naukowców. Przełomowe odkrycie opisane w czasopiśmie Nature było możliwe dopiero dzięki zastosowaniu stratosferycznego obserwatorium astronomii podczerwonej SOFIA. SOFIA to wspólny projekt NASA oraz niemieckiej agencji kosmicznej DLR. Jest to największe podniebne obserwatorium na świecie, a dokładniej działający w zakresie promieniowania podczerwonego, a 2,5-metrowy teleskop zamontowany na pokładzie specjalnie przygotowanego do tego celu samolotu Boeing 747SP. Ze względu na to, że w niższych wysokościach para wodna wchłania promieniowanie podczerwone, obserwacje prowadzone są na wysokości 12 km. Najnowsze ulepszenia jednej z części teleskopów SOFIA dało możliwość detekcji specyficznych linii wydmowych wodorku helu. Działa to na zasadzie podobnej do radioodbiornika. W trakcie obserwacji badacze korygują i dostosowują częstotliwość do tej, która charakteryzuje daną cząsteczkę. Odkrycie jest niezwykle istotne. Jak powiedział astronom Rolf Gusten z Max Planck Institute for Radio Astronomy, pierwszy autor publikacji, która ukazała się w Nature, brak dowodów na istnienie wodorku helu w przestrzeni międzygwiazdowej był problemem w astronomii od dziesiątek lat. Jednak od czego są naukowcy, jeśli nie od rozwiązywania właśnie takich problemów? Zaobserwowanie molekuł wodorku helu jest potwierdzeniem tego, że może on rzeczywiście występować w naturze, a nie jak do tej pory tylko w przestrzeni laboratoryjnej. A także, co ważne, odkrycie jest potwierdzeniem naszej wiedzy na temat składu chemicznego wczesnego wszechświata oraz jego ewolucji aż do współczesnej, znanej nam wersji. A ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom, dzięki którym możemy dostarczać Wam takie właśnie materiały. Cóż, jeśli też chcesz zostać patronem, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam też serdecznie na Instagram Astrofazy, a my widzimy się w kolejnym Astroshorcie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!